Okres wigilijny i bożonarodzeniowy to przede wszystkim okres rybny. Tutaj akurat pokażę na zasadzie zdjęć po kolei, jak to robiłem, żeby nie siedzieć w kuchni, nie zabierać Wam czasu, a wszystko będziecie mogli zobaczyć. Chciałem, żeby przygotować akurat na święta suma w karmelu. Bardzo fajna ryba, sum jest akurat tłusty, więc będzie na pewno smakował, może nie tyle na wigilijny stół, ile bardziej na bożonarodzeniowy stół, ale myślę, że to już kwestia gustu. Oczywiście będziemy potrzebowali suma, śmietankę taką kremową, cytrynę, rodzynki, migdały, no i ocet winny. No i przystępujemy powoli do zadania naszego. W pierwszej kolejności musimy pokroić suma. Oczywiście sum ma dosyć ciekawą skórę, bo z tej skóry to by chyba buty można było zrobić, więc dosyć ciężko się suma, <clears throat> szczerze mówiąc, obiera. Niektórzy nawet twierdzą, że suma można smażyć razem ze skórą i tak samo będzie smaczne, ale jeżeli uda Wam się wziąć i pokroić suma, no to będzie jeszcze bardziej smaczniejszy. Oczywiście bierzemy, przygotowujemy sobie cytrynę. Moi drodzy, suma kroimy na małe kawałki i polewamy naszą cytryną. Polewamy naszą cytrynką, żeby obficie skropić. Następnie możemy zamknąć w jakimś pojemniku, żeby troszeczkę tą cytryną sobie sum przesiąkł. A w międzyczasie bierzemy, staramy się skarmelizować cukier. Wsypujemy sobie do garnka cukier i zaczynamy go karmelizować. Oczywiście jak się będzie karmelizował, to będziemy widzieli, bo jest on dosyć specyficzny, znaczy ma specyficzny wygląd, więc na pewno będziemy widzieli, jak się ten cukier nasz karmelizuje. Do cukru skarmelizowanego już dodajemy ocet winny z czerwonego wina. To troszeczkę podkreśli smak tego karmelu. Dosypujemy nasze rodzynki sułtańskie i dosypujemy nasze płatki migdałowe. I oczywiście to wszystko w międzyczasie mieszamy, żeby to się tak wzięło, związało. Bardzo fajnie, poczekamy, aż to się bierze i skarmelizuje i zwiąże. I teraz do gry wkracza śmietanka kremowa. Mnie tutaj śmieszy to, że widzę cenę złoty 73, ale te zdjęcia były robione grubo ponad 10 lat temu. Także <laughs> wtedy śmietanka kremowa tyle kosztowała, także tym się absolutnie nie sugerujcie.
No i tą śmietankę kremową wlewamy do naszego karmelu z rodzynkami, płatkami migdałowymi i właśnie z tym całym skarmelizowanym cukrem. Bierzemy, mieszamy. Ma to bardzo fajny, smaczny wygląd. Myślę, że tak jak teraz widzicie, to oczywiście będzie to słodkie i ten sum później w tym karmelu będzie też słodki. Także mówię, bardziej on się chyba nadaje na bożonarodzeniowy stół niż na wigilijny stół, no ale to już mówię, kwestia po prostu gustu. Bierzemy naszego suma, popieprzymy troszeczkę, posolimy troszeczkę, jak już się skropił w tej cytrynie i przesiąkł tą cytryną. I obtaczamy go, moi drodzy, w mące. Obtoczymy naszego suma w mące i następnie na maśle bardzo fajnie możemy sobie go usmażyć, a kiedy już go usmażymy, to polewamy naszym karmelem i w ten sposób mamy wspaniałe jedzenie suma w karmelu z ziemniakami, z natką z pietruszki. Także wszyscy, którzy są jakimiś tam zwolennikami dań rybnych, to polecam, żeby to wypróbować, bo sum też jest bardzo smaczną rybą. Życzę wszystkim wesołych świąt.